Hej, witam serdecznie wszystkie wodniki i zapraszam Was na horoskop na ten tydzień. Co się będzie u Was działo? Co przyniesie Wam los? Wiadomo, czytanie jest ogólne, więc nie z każdym wodnikiem może rezonować. Ale ogólnie, kochane wodniki, co się będzie działo? A więc, o nadzieję, zawieszenie i zmiana. Więc kochane wodniki, tutaj na początku widać od razu, że wy tutaj macie nadzieję. Przede wszystkim tutaj widać, że opatrzność Wam sprzyja, los Wam będzie sprzyjał. Widać tutaj jakby protekcję i pomoc w chwili upadku. Jakby to chodzi mi o to, że tutaj jeżeli coś się złego dzieje obecnie, albo coś Wam się nie układa, to Wy z tego wyjdziecie z tego powodu, że tutaj widać gwiazda, a gwiazda to zawsze cuda. Więc coś się zmieni, coś się polepszy. Tutaj widać, że przede wszystkim możecie tutaj zmienić też miejsce zamieszkania, czy niektórzy z Was mieć dzidziusia. Widać też jakieś powodzenie, ale w nowej dziedzinie. Więc albo coś macie nadzieję, że Wasz projekt się ruszy, to jest duża szansa, że tak, ale nie od razu. Tu trzeba poczekać, bo jest wisielec, czyli zawieszenie. Czyli projekt możecie, że tak powiem, wprowadzić wodniki w życie. Te nadzieje mogą być. Tutaj jeszcze możecie mieć, otworzyć się przed Wami obiecująca szansa. Z tej szansy warto skorzystać, ale tutaj trzeba będzie troszkę jakby na nią poczekać. Że nie od razu dostaniecie, ale dostaniecie, bo widać też koło fortuny. Ale tutaj widać ten właśnie, że tutaj też jest wisielec, więc ta szansa, pomoc się pojawi. Wy z tego skorzystajcie, ale to nie będzie od razu, bo tutaj wisielec sprawi nam, że trzeba będzie coś oddać. Więc, że tak powiem, żeby doprowadzić do spełnienia marzeń i do tych zmian, o których tak marzycie, musicie coś ofiarować. I tutaj trzeba coś poświęcić, żeby zdobyć coś nowego, lepszego. Tutaj widać, że przede wszystkim Wy się boicie zmian i boicie się tego, co ludzie powiedzą, czyli tych osądów. Widać tutaj, że sami siebie możecie wodniki zablokować, zahamować, przez to są opóźnienia we wszystkich sprawach. Ale mimo wszystko te opóźnienia czasami warto jeszcze raz wszystko przemyśleć i sobie poukładać. Widać też tutaj, że możecie być rozczarowane swoją pracą, niektóre wodniki. Mówi też o w niektórych przypadkach o nieodwzajemnionej miłości.
I także, że będziecie po prostu ogólnie zmęczone i chwilową Waszą tutaj widać tą bezsilność. Może macie tę nadzieję, widać, ale mimo to wszystko w tym momencie jesteście bezsilne. No nie przeskoczycie pewnych spraw. Tutaj trzeba po prostu poświęcić coś i trzeba poczekać. Że tak powiem, musicie to przewisieć. Ale rezultatem tego, że będziecie poczekacie, będą zmiany. Zmienią się, sytuacja jakaś się zmieni na Waszą korzyść, więc żeby Wam się tutaj udało i ta gwiazda się spełniła, musicie poczekać, żeby sytuacja obróciła kołem, bo Wy nie będziecie mieć fizycznie wpływu na te zmiany. To życie musi zmienić sytuację. No więc tutaj cierpliwości, kochane wodniki, bo wszystko wskazuje, że będzie super, tylko musicie poczekać. Powolutku, ale do przodu, na spokojnie. Pozdrawiam serdecznie wszystkie wodniki, Baba Jaga.